Przekonywano nas, że postęp techniczny to prosta linia, wiodąca od prymitywnej maszyny parowej do współczesnych samochodów elektrycznych. Kłamano nam w szkolnych podręcznikach, kłamano nam na uniwersyteckich wykładach i nadal kłamie się nam w tej chwili, kiedy patrzycie na stare czarno-białe fotografie z końca XIX wieku. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego na zdjęciach miast z tamtych czasów, czy to Paryż, Buenos Aires, czy Stara Moskwa, ulice wyglądają czyściej, bardziej technologicznie i harmonijniej niż 50 lat później? Widzieliście te tramwaje? Ogromne, ciężkie metalowe wagony wypełnione ludźmi, które pędzą po torach. Ale przyjrzyjcie się uważniej, przybliżcie obraz. Nie ma tam koni zaprzęgniętych z przodu, nie ma tam kłębów pary ani dymu charakterystycznych dla silników węglowych. I co najgorsze, dla oficjalnych historyków, nie ma tam przewodów. Nad ulicami czyste niebo. Nie ma tej pajęczyny kabli, która oplątała nasze miasta w XX wieku. Na czym jeżdżą te wielotonowe maszyny? Jak poruszają się z taką prędkością i płynnością, jeśli oficjalna nauka twierdzi, że silnik spalinowy był wtedy w powijakach, a elektryfikacja dopiero stawiała swoje nieśmiałe kroki? Witajcie w rzeczywistości, którą nam ukradziono. Dziś odkryjemy jedno z największych oszustw ery industrialnej. Porozmawiamy o tramwajach bezprzewodowych i technologiach, które zostały zniszczone dla uzależnienia od ropy naftowej. Oficjalna historia próbuje nam wcisnąć śmieszne wyjaśnienia. Powiedzą wam, że to tramwaj konny, tylko konie tymczasowo odprzężono do zdjęcia. Poważnie? Na zdjęciach, gdzie tramwaj jest w ruchu, gdzie postaci przechodniów są rozmyte, koni też nie widać. Po prostu ich tam nie ma. Inna wersja historyków to tramwaje pneumatyczne na sprężone powietrze lub wczesne eksperymenty z akumulatorami. Włączmy logikę i elementarną fizykę, o której akademicy wolą milczeć. Aby ruszyć z miejsca wagon ważący 8 lub 10 ton i wieźć go trasą o długości 20 km, potrzebne są kolosalne nakłady energii. Akumulatory z końca XIX wieku to ołowiowo-kwasowe potwory o znikomej pojemności. Gdyby taki tramwaj jeździł na ówczesnych bateriach, połowę wagonu zajmowałyby same baterie, a czas ładowania przekraczałby czas pracy trzykrotnie. Jest to ekonomicznie nieopłacalne, technicznie absurdalne dla transportu masowego. Niemniej jednak dane archiwalne potwierdzają: tramwaje bezprzewodowe kursowały w setkach miast na świecie. Ich rozkład jazdy był gęsty, a trasy długie. Był to dopracowany, funkcjonujący system, a nie pojedyncze eksperymenty dziwaków wynalazców. Teraz o pneumatyce. Tak, istniał system Louisa Mekarskiego, tramwaje na sprężone powietrze. Wciska się nam tę technologię jako jedyny dowód, ale spójrzmy na liczby.
Do działania sieci pneumatycznej potrzebne są gigantyczne stacje kompresorowe wytwarzające ciśnienie setek atmosfer. Gdzie są te stacje na mapach miast XIX wieku? Ich nie ma. Aby napełnić taki tramwaj powietrzem, trzeba by zatrzymywać się co 3-4 kilometry. Ale sądząc po kronikach, transport kursował nieprzerwanie przez całe miasto. Co więcej, pneumatyka jest głośna, syczy, wydmuchuje zimne powietrze, tworząc kondensację i oblodzenie. Wspomnienia współczesnych opisują natomiast ruch tych tramwajów jako zadziwiająco płynny i cichy. Żadnego syczenia, żadnego łomotu, żadnego dymu. Więc co napędzało te wagony? Dlaczego na zdjęciach wystaw w Paryżu czy Chicago widzimy skomplikowane mechanizmy, które nie mają widocznego źródła zasilania? Dochodzimy do najbardziej niewygodnego pytania dla współczesnej energetyki. Co, jeśli tory nie były tylko prowadnicami? Co jeśli sama infrastruktura miast tamtych czasów, odziedziczona przez nas po poprzedniej, bardziej rozwiniętej cywilizacji, była częścią gigantycznego systemu energetycznego? Spójrzcie na konstrukcję torowiska z tamtych lat. Po co kłaść tyle metalu? Po co taka głębokość ułożenia podbudowy, jeśli to tylko droga dla kół? Inżynierowie tamtych czasów, których pobłażliwie uważamy za naiwnych, budowali z zapasem wytrzymałości, który wystarczyłby na setki lat. Czy po prostu odbudowywali to, co już istniało? Istnieje wersja, że tory pełniły funkcję uziemienia lub obwodu powrotnego, a energia była przekazywana w zupełnie inny sposób, który nie wymagał spalania węglowodorów. Widzimy zdjęcia, na których tramwaje mają dziwne anteny lub łuki nie dotykające żadnych przewodów. Oficjele powiedzą wam, to tylko dekoracja lub piorunochron. Piorunochron w transporcie publicznym, który jeździ wśród wysokich kamiennych domów? Żartujecie sobie? Te urządzenia podejrzanie przypominają rezonatory. Jeśli dopuścić, że atmosfera tamtych czasów lub sama przestrzeń miast była nasycona elektrycznością atmosferyczną, to tramwaj był po prostu odbiornikiem tej energii. Płynął w strumieniu energii, jak żaglowiec płynie z wiatrem. Za darmo, czysto, bezszelestnie. Ale komuś to bardzo przeszkadzało. Wyobraźcie sobie świat, gdzie energii nie można sprzedać, bo jest wszędzie. Nie można założyć licznika na eter, nie można zmonopolizować elektryczności atmosferycznej. Właśnie dlatego na przełomie XIX i XX wieku dochodzi do dziwnej, nielogicznej podmiany technologii. Nagle, jak na komendę, we wszystkich dużych miastach zaczynają rozwieszać przewody. Niebo zasłaniają miedzianą siatką. Piękne, autonomiczne wagony wysyłają na złom lub oszpecają, przyspajając do nich pantografy. Mówi się nam, że to była elektryfikacja. Ja twierdzę, że to była deelektryfikacja. To był krok wstecz.
Przesadzono nas z technologii bezprzewodowych, dostępnych dla każdego, na igłę przewodową, której kontrola znajduje się w rękach garstki bankierów i przemysłowców. Spójrzcie na daty. Pojawienie się systemu rezerwy federalnej, rozkwit imperium Rockefellerów, początek gorączki naftowej. Wszystko to zbiega się z zniknięciem transportu bezprzewodowego. To nie jest zbieg okoliczności, to czystka. Obiecaliśmy zejść pod ziemię, ale zanim odkryjemy tajemnicę podziemnych komunikacji, przyjrzyjmy się uważnie temu, co leżało tuż pod stopami mieszkańców miast XIX wieku. Odpowiedź na zagadkę tramwajów bezprzewodowych kryje się nie tylko w samych wagonach, ale także w nawierzchni drogowej, która pod względem złożoności wykonania przewyższa wiele współczesnych autostrad. Oficjalni historycy twierdzą, że pod koniec XIX wieku nastąpił boom na budowę tramwajów. Nagle, niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, w setkach miast na całym świecie, od Nowej Zelandii po Imperium Rosyjskie, zaczynają układać tysiące kilometrów stalowych torów. Zastanówcie się nad liczbą. Tysiące kilometrów wysokiej jakości stali. Tutaj napotykamy na pierwszą poważną sprzeczność, która niszczy oficjalną chronologię. Odwołajmy się do statystyk metalurgii tamtego okresu. Mówi się nam, że przemysł dopiero przechodził od żeliwa do stali, że proces Bessemera dopiero nabierał rozpędu. Produkcja stali była droga, pracochłonna i ograniczona. A teraz zestawcie to ze zdjęciami z tamtych lat. Widzimy nie tylko kilka odgałęzień w centrum stolicy, widzimy całkowite pokrycie miast siecią torową. Tory znikają za horyzontem, są ułożone w dzielnicach mieszkalnych, w strefach przemysłowych, łączą sąsiednie miasta. Skąd wzięła się tak kolosalna ilość metalu? Jeśli wierzyć oficjalnym raportom o wydajności fabryk, to do produkcji takiej objętości torów potrzeba by dziesięcioleci nieprzerwanej pracy wszystkich pieców hutniczych świata. Ale miasta pokrywały się siecią torów w ciągu 2-3 lat. Matematyka jest tutaj bezsilna, jeśli opierać się na podręcznikach historii. Jedyne logiczne wyjaśnienie: tych torów nie produkowano w XIX wieku. Odkopywano je. Spójrzcie na zdjęcia tak zwanej budowy torów tramwajowych w starych miastach. Nie zobaczycie tam procesu układania podbudowy, tłucznia, skomplikowanych obliczeń inżynierskich. Zobaczycie ludzi z łopatami, którzy rozgarniają błoto i glinę, odsłaniając już gotowe, idealnie równe torowisko. Oni po prostu oczyszczają dziedzictwo poprzedniej cywilizacji, które zostało pogrzebane pod warstwą gruntu po globalnej katastrofie z połowy XIX wieku. Właśnie dlatego torowisko na całym świecie ma dziwnie ujednolicone standardy, które potem zaczęto gorączkowo przerabiać na różne, rzekomo narodowe rozmiary. Pierwotna sieć była jednolitym, globalnym systemem. Teraz wróćmy do kwestii zasilania. Jeśli przewodów na górze nie ma, to znaczy, że energia pochodziła z dołu.
Oficjalna nauka niechętnie przyznaje istnienie tzw. systemów z dolnym odbiorem prądu. Mówi się nam o systemach Doltera, Diatto lub technologiach stykowych. Rzekomo między szynami znajdowały się metalowe styki, które dostarczały prąd tylko w momencie przejazdu nad nimi tramwaju. Mówi się nam, że było to zawodne, niebezpieczne, wrażliwe na wodę i brud i dlatego z nich zrezygnowano na rzecz przewodów napowietrznych. To kłamstwo, mające na celu ukrycie prawdziwej natury technologii. Spójrzcie na stare ryciny i zdjęcia ulic podczas deszczu. Tramwaje jadą. Wszędzie kałuże, błoto, koński nawóz, a tramwaj jedzie. Gdyby był to prymitywny elektryczny system stykowy, opisany w urzędach patentowych tamtego czasu, każde zwarcie spowodowane wodą sparaliżowałoby ruch. Zatem zasada była inna. Technologia była bezkontaktowa. Te same metalowe przyciski lub rynny między szynami, które widzimy na starych zdjęciach, nie były zwykłymi stykami. Były to cewki indukcyjne lub rezonatory wbudowane w nawierzchnię drogi. Tramwaj otrzymywał energię za pośrednictwem indukcji elektromagnetycznej. Dokładnie tak, jak dziś wasz telefon ładuje się ze stacji bezprzewodowej. Tylko skala była przemysłowa. To wyjaśnia niezwykłą płynność jazdy i brak ciężkich silników wewnątrz wagonów. Sama droga była silnikiem. Wagon po prostu oddziaływał z polem, które generowała infrastruktura. Był to genialny system. Brak części trących, brak spalania paliwa, brak zużycia przewodów. Ale ten system miał jedną fatalną wadę dla zdobywców Nowego Świata. Energii nie można było dozować dla konkretnego konsumenta. Nie można było założyć licznika na każdy wagon, jeśli pole było wspólne dla całej ulicy. I tutaj dochodzimy do paradoksu demograficznego. Kto jeździł tymi tramwajami? Spójrzcie na panoramiczne zdjęcia miast. Szerokie aleje, majestatyczna architektura, gigantyczne katedry i pustka. Na ulicach nieliczni przechodnie, pojedyncze wozy i te ogromne, puste tramwaje. Oficjalne dane dotyczące populacji miast z końca XIX wieku są śmieszne w porównaniu z rozmiarami zabudowy. Miasta budowano lub odbudowywano z myślą o milionach mieszkańców, a mieszkały w nich dziesiątki tysięcy. Po co ciągnąć skomplikowaną sieć transportową do dzielnic, w których nikt nie mieszka? Po co uruchamiać trasy z 5-minutowym interwałem, jeśli nie ma kto jeździć? Odpowiedź przeraża swoją prostotą. System transportowy działał w trybie automatycznym. Został uruchomiony na długo przed tym, zanim do tych miast osiedlili się nowi osadnicy, nasi przodkowie, których przywieziono, aby zagospodarować ruiny.
Tramwaje nadal kursowały według starych programów, tak jak krew nadal krąży w organizmie, który jest w śpiączce. Widzimy na zdjęciach nie triumf postępu technicznego XIX wieku, lecz resztkową aktywność wysoko rozwiniętego mechanizmu, którego właściciele zniknęli. Ludzie na zdjęciach, ci sami budowniczowie w brudnych roboczych ubraniach i czapkach, wyglądają obco na tle antycznych fasad i zaawansowanego technologicznie transportu. Nie budują, oni eksploatują to, czego nie są w stanie do końca zrozumieć. Przystosowują boskie technologie do swoich prymitywnych potrzeb. Właśnie w tym okresie rozpoczynają się masowe rekonstrukcje. Co to jest rekonstrukcja w rozumieniu nowych władz? To uproszczenie. Skomplikowane systemy indukcyjne są wyrywane z bruków, ponieważ nikt nie wie, jak je naprawić. Zamiast wiecznego bezprzewodowego napędu zaczynają instalować brzydkie słupy i ciągnąć miedziane przewody. To nie postęp, to degradacja. To próba uruchomienia skomplikowanego komputera za pomocą prądnicy i dwóch drucików. Ale byli i tacy, którzy rozumieli, jak to działało. Inżynierowie odstępcy, których nazwiska zostały wymazane z historii, lub przedstawiciele elity, która przejęła władzę po katastrofie. Wiedzieli, że darmowa energia to zagrożenie dla ich kontroli. Dlatego zniszczenie bezprzewodowego transportu szło równolegle z tworzeniem energetyki opartej na paliwach. Musieli nam sprzedawać zasoby. Jeśli tramwaj jedzie sam, czerpiąc energię z ziemi, na tym nie zarobi się miliardów. Gdy tramwaj jest przywiązany do przewodu, który prowadzi do elektrowni spalającej węgiel lub ropę, otrzymujesz wiecznego niewolnika i wiecznego płatnika. Jeśli przestaniemy patrzeć pod nogi na szyny i podniesiemy wzrok wyżej, na dachy tych tajemniczych maszyn, czeka nas jeszcze bardziej szokujące odkrycie. Oficjalne rysunki i muzealne tabliczki zapewniają nas, że dziwne konstrukcje na szczytach starych tramwajów to tylko elementy wentylacji, dekoracyjne wazony lub prymitywne piorunochrony. Ale włączmy krytyczne myślenie inżyniera, a nie turysty. Po co transportowi miejskiemu, który porusza się wśród kamiennych studni ulic, tak skomplikowane i masywne piorunochrony? I dlaczego wentylacja wykonana jest w formie spirali, sfer i ozdobnych krat, które jeden do jednego powtarzają schematy cewek indukcyjnych i obwodów rezonansowych? Spójrzcie na zdjęcia tramwajów z końca XIX wieku. Na dachach widzimy całe kompleksy laboratoryjne. To nie jest dekoracja, to są funkcjonalne węzły. Te guzki, grzebienie i czary to anteny odbiorcze i kondensatory energii eterycznej. Jeśli dopuścimy, że atmosfera tamtego czasu była nasycona elektrycznością statyczną lub specjalnie modulowanym polem, to tramwaj nie był wozem z silnikiem, lecz ruchomym rezonatorem.
Nie potrzebował przewodów, ponieważ sam był częścią obwodu, zamykając obwód między jonosferą lub emiterami na wieżach, a ziemią poprzez szyny. To wyjaśnia jedną z najważniejszych dziwactw wczesnego tramwaju – brak widocznego układu napędowego. Gdzie jest silnik? Gdzie są ogromne kotły parowe lub baterie akumulatorów zdolne ciągnąć 10 ton stali? Ich nie ma. Wózki pod wagonami wyglądają zbyt ażurowo i lekko, aby pomieścić tam potężne silniki elektryczne z 1890 roku. Odpowiedź jest prosta. Silnikiem był sam korpus. Cały wagon działał jak cewka indukcyjna, generując ciąg dzięki interakcji z zewnętrznym polem. Patrzymy na technologię Tesli zrealizowane w metalu, ale zmuszono nas do wiary, że to tylko piękna kareta. Teraz przenieśmy wzrok na miejsce motorniczego. I tutaj oficjalna wersja zaczyna pękać w szwach. Na najwcześniejszych, jeszcze nieretuszowanych zdjęciach widzimy przerażający szczegół. Kabiny kierowcy często po prostu nie ma. Jest otwarta platforma, przewiewana przez wszystkie wiatry. Czy potraficie sobie wyobrazić pracę człowieka na takiej platformie przy minus 20 stopniach przez 12 godzin na dobę, bez szyby, bez ogrzewania, stojąc na nogach? To fizycznie niemożliwe. Człowiek by umarł z wychłodzenia lub zapalenia płuc po tygodniu. Jednak na zdjęciach widzimy dzielnych ludzi w mundurach, którzy stoją przy dziwnych dźwigniach, przykręconych, jak się wydaje, w ostatniej chwili. Te elementy sterujące, toporne rączki, ogromne koła, prymitywne przełączniki wyglądają jak obce narośle na idealnie zaprojektowanym korpusie tramwaju. To jest właśnie dowód na włamanie. Początkowo te pojazdy były bezzałogowe. Były to drony przeszłości. System działał automatycznie, podporządkowując się jednolitemu rytmowi sieci miejskiej. Tramwaje zatrzymywały się i przyspieszały same, posłuszne sygnałom pola. Kiedy nowi władcy życia przejęli miasta, nie byli w stanie przywrócić centralnego procesora sterującego. Musieli przestawić system na tryb ręczny. Barbarzyńsko wmontowali hamulce mechaniczne i reostaty w skomplikowaną elektronikę, wyprowadzili sterowanie na otwarte platformy i umieścili tam biorobota, człowieka. Później, zdawszy sobie sprawę, że kierowcy po prostu zamarzają, zaczęli pospiesznie oszklać te platformy, tworząc te kanciaste, brzydkie kabiny, które tak bardzo dysonują z eleganckim designem głównego przedziału. Widzimy ślady chałupniczej przeróbki zaawansowanego technologicznie urządzenia na prymitywne potrzeby. Jeszcze jeden fakt, który wprawia fizyków w zakłopotanie, to piętrowe tramwaje, tak zwane imperiały. Było ich ogromna liczba. Wyobraźcie sobie wąski tor, często o szerokości mniejszej niż metr, a na tej wąskiej podstawie stoi wysoka, ciężka machina, na której drugim piętrze siedzą dziesiątki ludzi. Zgodnie z prawami fizyki, środek ciężkości takiego wagonu znajduje się krytycznie wysoko.
Przy każdym zakręcie, przy każdym bocznym wietrze powinien natychmiast się przewrócić. Ale jeździły. Jeździły szybko i płynnie. Oficjele coś bełkoczą o ciężkim dnie i balastrze. Ale żeby skompensować wagę pasażerów na drugim piętrze, dno musiałoby być w całości odlane z ołowiu, co uczyniłoby tramwaj niemożliwym do podniesienia. Jedyne rozwiązanie techniczne, które zapewnia stabilność takiej konstrukcji, to żyroskop. Potężne koło zamachowe stabilizator ukryte w platformie. Efekt żyroskopowy utrzymywał wagon pionowo nawet na najbardziej ostrych zakrętach. Ale żyroskop to precyzyjna mechanika, wymagająca wysokich obrotów i idealnego wyważenia. Skąd takie technologie w epoce, kiedy, jak nam mówią, szczytem postępu był wóz z sianem? Mamy do czynienia z techniką, która wyprzedzała nasze czasy. Bezgłośna jazda, brak wibracji, niezwykła płynność hamowania. Wszystko to opisują naoczni świadkowie w swoich pamiętnikach. Myśleli, że tramwaj zatrzymuje się jak wryty, ale pasażerowie nie przewracają się. Jest to niemożliwe przy mechanicznych hamulcach szczękowych. Jest to możliwe tylko przy użyciu hamowania elektromagnetycznego lub sterowania inercją grawitacyjną. Ale najstraszniejsze nie jest to, że te technologie istniały. Najstraszniejsze jest to, jak szybko zniknęły. Jak na komendę na całym świecie rozpoczęła się kampania upraszczania. Skomplikowane nadbudówki dachowe cięto palnikiem, żyroskopy wyjmowano, zastępując je prymitywnymi zawieszeniami, przez co wagony zaczęły się trząść i grzechotać. Automatykę wyrwano z korzeniami, zostawiono nam tylko żelazną skrzynię, którą zmuszono do zasilania z prymitywnego przewodu. Nastąpiła technologiczna lobotomia. Z inteligentnego, autonomicznego urządzenia zrobiono tępą platformę na napędzie elektrycznym. I tutaj pojawia się pytanie o produkcję. Gdzie są fabryki, które tworzyły te arcydzieła? Pokazuje się nam zdjęcia hal produkcyjnych z początku XX wieku. Brud, praca ręczna, drewniane stelaże. I chcecie powiedzieć, że w tych szopach składano idealne, hermetyczne, całkowicie metalowe karoserie o skomplikowanej geometrii? Gdzie są gigantyczne formy odlewnicze? Gdzie są prasy zdolne do gięcia takich blach? Na zdjęciach widzimy tylko naprawy i montaż z gotowych podzespołów. Nikt nie produkował tych tramwajów w XIX wieku. Znajdowano je w magazynach zakonserwowane. Rozpakowywano je, adaptowano, umieszczano swoje logo i przedstawiano jako własny wynalazek. Nosimy resztki wielkiej cywilizacji, ale nawet te resztki były dla nas zbyt dobre, dlatego celowo je psuto, upraszczano i w końcu niszczono. Ponieważ istnienie wiecznego transportu, nie wymagającego benzyny i części zamiennych, to wyrok dla gospodarki rynkowej.
Odkryjmy schemat, jak korporacje zniszczyły ten rodzaj transportu, zastępując go cuchnącymi autobusami. I co ma z tym wspólnego wielki pogrom tramwajowy w USA. Poznacie nazwiska tych, którzy pozbawili nas przyszłości. Dotarliśmy do najmroczniejszego i najbardziej cynicznego etapu tej tragedii. Jeśli wcześniej mówiliśmy o tym, jak technologie starożytnych były upraszczane i niszczone, to teraz omówimy ich fizyczne unicestwienie. Nie było to naturalne wymieranie przestarzałego transportu, to była egzekucja. W połowie XX wieku na całym świecie, jak na jeden rozkaz z niewidzialnego centrum, masowo zaczęto niszczyć sieci tramwajowe. Historycy nazywają to wielkim amerykańskim pogromem tramwajowym, ale skala tego przestępstwa wykracza daleko poza granice Stanów Zjednoczonych Ameryki. Była to globalna czystka, której celem było ostateczne uzależnienie ludzkości od ropy naftowej i wymazanie pamięci o wolnej energii. Wyobraźcie sobie obraz. Idealnie działający system transportowy, który łączy centra miast z przedmieściami, nie zanieczyszcza powietrza, działa cicho i niezawodnie. I nagle pojawiają się firmy skupujące, podstawione firmy finansowane przez gigantów takich jak General Motors, Firestone i Standard Oil zaczynają wykupywać zajezdnie tramwajowe. Po co? Żeby je zmodernizować? Nie. Kupują je, żeby zamknąć. Zastanówcie się nad tym absurdem. Kapitaliści wydają miliony nie na rozwój aktywów, lecz na ich likwidację. To sprzeczne z prawami rynku, chyba że cel leży w innej płaszczyźnie, w płaszczyźnie totalnej kontroli nad zasobami. Zaraz po zakupie rozpoczynał się demontaż. Przypominało to najazd barbarzyńców. Wagony, z których wiele mogło służyć jeszcze pół wieku, zwożono na gigantyczne wysypiska, polewano je benzyną i palono. Możecie znaleźć te makabryczne zdjęcia. Cmentarze tramwajów, góry zniekształconego metalu, szkielety ginące za horyzontem. Niszczono je z jakąś maniakalną nienawiścią, jakby to nie były maszyny, lecz żywi świadkowie zbrodni. Dlaczego ich nie przetopiono? Dlaczego ich nie sprzedano do innych krajów? Ponieważ trzeba było zniszczyć samą zasadę. Trzeba było pokazać ludziom, epoka elektryczności i szyn się skończyła. Teraz będziecie kupować benzynę. Wieczne tramwaje zastąpiły autobusy. Przedstawiono nam to jako postęp. Autobus jest zwrotniejszy, krzyczały nagłówki gazet. Ale spójrzmy prawdzie w oczy. Autobus XX wieku to śmierdząca, trzęsąca się skrzynia, której żywotność jest pięciokrotnie krótsza niż tramwaju. Potrzebuje opon, które produkuje Firestone. Potrzebuje benzyny, którą sprzedaje Standard Oil. Potrzebuje części zamiennych, które wytwarza General Motors. Tramwaj był ekonomicznie nieopłacalny dla korporacji właśnie ze względu na swoją niezawodność i niezależność od paliwa.
Bezprzewodowy tramwaj z przeszłości w ogóle był katastrofą dla bankierów. Nie wymagał prawie niczego poza utrzymaniem torów. A co zrobiono z torami? To najciekawsza część baletu Marlezona. W większości miast szyn nie demontowano. Było to zbyt drogie i czasochłonne. Po prostu zalano je asfaltem. Dosłownie chodzimy i jeździmy po kościach starej cywilizacji. Pod warstwą bitumu na centralnych ulicach Moskwy, Nowego Jorku, Paryża i Melbourne do dziś leży gigantyczna metalowa sieć. To miliony ton wysokiej jakości stali, która działa jak siatka ekranująca. Istnieje teoria, że zalanie torów asfaltem miało także okultystyczny, czy też, jeśli wolicie, fizyczny sens. Sieć torowa była gigantycznym obwodem uziemienia, częścią planetarnego systemu energetycznego. Zamykając ją w dielektryku, asfalcie, nowi władcy świata przerwali obwód, wyłączyli miasta, przekształcili aktywne środowisko dające energię w pasywną, betonową pustynię. Miasta przestały oddychać eterem. Był to ostateczny etap blokady. Spójrzcie na starą kronikę filmową z tamtych lat. Ludzie wychodzili na wiece, próbując bronić swoich tramwajów. Rozumieli, że odbiera im się komfort i narzuca surogat, ale nikt ich nie słuchał. Burmistrzów miast przekupywano, prasę zmuszano do milczenia lub pisania artykułów na zamówienie o tym, że tramwaje przeszkadzają kierowcom. Właśnie wtedy powstał mit, że samochód osobowy to wolność. Jakaż to wolność, skoro jesteście zobowiązani płacić za ubezpieczenie, za benzynę, za naprawy, za parking? Zagoniono was w finansowe niewolnictwo, odbierając darmowy transport publiczny bogów. Ironia losu polega na tym, że 100 lat później ponownie próbujemy budować lekki transport szynowy. Ponownie ciągniemy przewody, wydajemy miliardy na coś, co już mieliśmy, ale w znacznie doskonalszej formie. Wynajdujemy rower, patrząc na rysunki statku kosmicznego. Ale te stare technologie zostały bezpowrotnie utracone. Inżynierowie, którzy znali sekrety strojenia systemów rezonansowych, zniknęli. Dokumentacja została spalona. Pozostały tylko fotografie i te same tory pod asfaltem, które czasem przebijają się przez dziury w drogach, przypominając nam o tym, kogo zdradziliśmy. Żyjemy w świecie zbudowanym na ruinach, które sami zacementowaliśmy. Oddychamy spalinami, stoimy w korkach i uważamy to za normę. Ale gdzieś głęboko w pamięci genetycznej tkwi poczucie, że wszystko powinno być inaczej. Że miasta powinny być ciche, powietrze czyste, a ruch płynny i szybki. Zniszczenie tramwajów to nie tylko zmiana rodzaju transportu. Była to operacja mająca na celu zmianę naszej świadomości, wdrożenie psychologii konsumenta zamiast psychologii twórcy. Zmuszono nas do zapomnienia, że energia może być darem, a nie towarem.